Poprawka ósma zgłoszona przez klub Konfederację. Proszę bardzo.
Szanowni Państwo, tutaj zmienialibyśmy w artykule 27 punkt 2 wprowadzony artykuł 52x ustęp 4. W naszej wersji powinno to brzmieć: w przypadku darowizny, o której mowa w ustępie pierwszym, w odliczeniu podlega kwota odpowiadająca wartości darowizny. I już uzasadniam. Koło poselskie zasadniczo popiera wprowadzenie odliczeń od podatku, popiera również równość wobec prawa i całkowicie niezrozumiałym jest, dlaczego osoby przekazujące darowiznę w kwietniu będą mogły liczyć na dwukrotność tego, co osoby, które przekażą ją na przykład w czerwcu. Należy zadać sobie pytanie, komu to w ogóle miałoby służyć, kto dowiedział się wcześniej o planowanych zmianach w ustawie i kto konkretnie na tym skorzysta. Jeśli ministerstwo też zna takich ludzi z nazwiska, to na pewno powinni to opublikować.
Dziękuję bardzo. Stanowisko rządu.
Stanowisko jest negatywne i też po raz kolejny już wyjaśniamy sens takiego, dokładnie takiego brzmienia przepisu. To wynika z tego, że właśnie te osoby, które dokonały takiej darowizny w momencie, w którym nie mogły liczyć na jakieś korzyści, zasługują na szczególne uhonorowanie. To po pierwsze, ale po drugie, no to jest po raz kolejny powtarzane przez posła Konfederacji pewna insynuacja. Rozumiem, że to, co mówił pan poseł Kulesza za pierwszym razem, może jeszcze można było przyjąć, ale drugi raz insynuacja kierowana w kierunku do rządu, że robimy to w kierunku, nie wiem, jakichś osób, które dokonały darowizny i teraz mają na tym zyskać, no to jest Wysoka Komisja no niedopuszczalne i prosimy, aby takie insynuacje się jednak nie pojawiały.
Dziękuję bardzo.
Czy można się odnieść?
Proszę bardzo.
Znaczy, nie rozumiem tutaj tego oburzenia też ze strony rządowej, ponieważ no, ten przepis ostentacyjnie wygląda jak przygotowany dla kogoś, kto jest na przykład znajomym z ministerstwa. No niestety, tak to wygląda dla szarego obywatela także.
Dziękuję bardzo. A pozwolę sobie również wyrazić opinię co do tej poprawki, chociaż dyskusja była dość obszerna w czasie pierwszego czytania. I faktycznie jest tak, że przeznaczenie darowizny w momencie, kiedy nie liczyło się na żadną ulgę z tego tytułu, jest szczególnie wartościowe i myślę, że to było głównym powodem. Dla mnie ten powód jest absolutnie zrozumiały, bo nie sztuka jest dać darowiznę, jeśli ma się zapewnioną ulgę podatkową. Sztuka jest dać, kiedy tej ulgi podatkowej nie było.
To naprawdę pięknie brzmi i brzmiałoby szlachetnie, gdyby nie fakt, że no, ktoś, kto tworzy prawo, też no, ma znajomych. No, ja nie wierzę po prostu w to, że ta poprawka jest, przepraszam, ten zapis w ustawie jest stworzony zupełnie bezinteresownie i tylko dlatego, żeby uhonorować tych, którzy już wcześniej byli szlachetni.
No, ale taką niewiarę trzeba będzie udowodnić, panie pośle, więc lepiej nie brnijmy dalej w te insynuacje.
Przystępujemy. Czy Biuro Legislacyjne do tej nie ma uwag? Były głosy za i przeciw, wobec stanowisko rządu również. Wobec tego przystępujemy do głosowania w sprawie opinii dla poprawki ósmej zgłoszonej przez Konfederację. Kto z pań, panów posłów jest za pozytywną opinią dla tej poprawki? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Proszę o wyniki. Głosowało 47 posłów, za 19, przeciw 24, wstrzymało się 4. Stwierdzam, że poprawka uzyskała negatywną opinię komisji. Poprawka dziewiąta została już rozpatrzona. Poprawka dziesiąta zgłoszona przez klub Konfederację. Proszę bardzo, wnioskodawca. Pan poseł Michał Urbaniak, tak?
Tak jest. Tutaj uzasadnieniem do tej poprawki jest wprowadzenie możliwości zaliczenia do kosztów uzyskania przychodów zaliczek i zadatków utraconych w związku z COVID-19.
Biuro Legislacyjne, proszę bardzo.
Szanowni Państwo, rekomendujemy łączne głosowanie poprawki 10 i 14, lecz musimy zwrócić uwagę na to, że ona jest wadliwie skonstruowana. W poprawce 10 Państwo proponują dodanie punktu trzeciego. Sygnalizujemy, że punkt drugi dotyczy artykułów 52 do 52 ZB. Natomiast punkt trzeci proponowany w poprawce nie zawiera polecenia nowelizacyjnego. W związku z tym my nie mamy pojęcia, gdzie w przypadku przyjęcia tej poprawki w ustawie o podatku dochodowym od osób prawnych ten przepis miałby się znaleźć. On powinien być adresowany do konkretnej normy prawnej. Analogiczna sytuacja jest w lustrzanej poprawce do podatku dochodowego od osób prawnych o numerze 14. W punkcie trzecim dodaje się artykuł 38o do 38u. Natomiast punkt czwarty Proponowany w poprawce nie wskazuje artykułu, do którego należałoby tę normę dodać. W przypadku przyjęcia tych poprawek nie umielibyśmy ich umieścić w obu ustawach. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Stanowisko rządu.
Stanowisko rządu jest negatywne, a to z tego powodu, że to jest pewien wyłom od zasady, która funkcjonuje w prawie podatkowym i uważamy, że sytuacja związana z epidemią COVID jednak nie powinna przełamywać tego wyjątku. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.
Ale nie wszystkie wyłomy są uzasadnione.
Dobrze, stanowisko rządu jest negatywne. Proszę bardzo. Chciałby się wypowiedzieć za poprawką?
Czyli ustawowe uniewinnienie wszystkich urzędników to jest uzasadniony wyłom w prawie.
Pan poseł? Czy to jest głos za, tak? Poprawką? Mam rozumieć? Był? <laughs> Czy przeciw poprawce? Dobrze. Nie ma więcej głosów. Proponuję przystąpić do głosowania nad poprawką 10 i 14 łącznie z uwzględnieniem uwag Biura Legislacyjnego oczywiście. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za pozytywnym zaopiniowaniem poprawek 10 i 14? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Proszę o wyniki. Głosowało 48 posłów, za 6, przeciw 25, wstrzymało się 17. Stwierdzam, że poprawki 10 i 14 uzyskały negatywne opinie komisji. Poprawka 11 została wycofana. Poprawka 12 zgłoszona przez Klub Parlamentarny Koalicja Obywatelska. Proszę bardzo.
Panie Przewodniczący, tu uzasadnienie jest analogiczne jak dla poprawki siódmej. Chodzi o umożliwienie podatnikom odliczania nieodpłatnych świadczeń otrzymanych na podstawie ustawy covidowskiej od dochodu i ewentualne rozliczanie straty przez kolejne 10 lat.
Jasne, tak, podobna sytuacja. Proszę bardzo.
Tu analogicznie jak do poprzedniej poprawki również opinia negatywna.
Dziękuję. Innych głosów nie ma. Przystępujemy do głosowania. Kto jest za pozytywną opinią dla poprawki 12? Już się pojawiła. Kto jest za? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał? Dziękuję. Proszę o wyniki. Głosowało 47 posłów, za 23, przeciw 24. Nikt się nie wstrzymał. Stwierdzam, że poprawka 12 uzyskała negatywną opinię komisji. Poprawka 13 została rozpatrzona. Proszę bardzo, Biuro Legislacyjne.
Szanowni Państwo, w związku z tym, co powiedział pan poseł wnioskodawca i z tym, że przegłosowana poprawka łączy się z siódmą poprawką, tamta wnosi lustrzane zmiany do ustawy PIT, a ta do CIT. Prosimy o zezwolenie komisji na zamieszczenie w sprawozdaniu rekomendacji co do łącznego głosowania poprawek 7 i 9.
Wnioskodawcy wyrażają zgodę? Tak.
Dziękuję bardzo. Wobec tego będzie rekomendacja łącznego głosowania.
7 i 12.
Tak, 7 i 12, tak. Te 9 przejęzyczeń. Poprawka 13 została rozpatrzona z pierwszą, poprawka 14 z 10. Poprawka 15, proszę bardzo, Konfederacja zgłosiła.
Szanowna Komisjo, tutaj proponowane przez rząd uchylenie artykułu 30 punkt 1 ustęp 5h zapisu odbiera organowi administracji prawo do wstrzymania inwestora z robotami budowlanymi. Sprzeciw wnoszony jest sytuacja, gdy istnieje zagrożenie bezpieczeństwa ludzi, mienia, inwestor nie posiada zezwoleń lub narusza też ustalenia miejscowego planu zagospodarowania. Usuwając zapis o wstrzymaniu wykonywania robót przy wniesieniu sprzeciwu, samo wniesienie sprzeciwu traci sens, więc no, logicznie ten zapis w projekcie ustawy bez naszej zmiany będzie niemądry.
Proszę bardzo, stanowisko rządu, pan minister Niedużak.
Tak, dziękuję. Ono jest negatywne. Ja tylko trzy zdania postaram się powiedzieć, bo myśmy rozmawiali też o tym na komisji i tu staraliśmy się wyjaśnić, że uchylamy pewnego rodzaju, rzeczywiście odbieramy tę kompetencję organom architektoniczno-budowlanym, natomiast te uprawnienia są przy organach nadzoru budowlanego i tam też powinny pozostać. Także to nie jest tak, że tutaj po stronie publicznej, po stronie państwa w ogóle, prawda, znosimy tego typu możliwość. Nie, ona zostaje tam, gdzie ma być, czyli w organach nadzoru, natomiast usuwamy, no powiedzmy sobie szczerze, nie najbardziej racjonalne przypisanie tych kompetencji organom architektoniczno-budowlanym. Także na tym polega ta zmiana i dlatego my jesteśmy przeciwko tej poprawce tutaj zaproponowanej przez pana posła.
Pytanie. Ale jaki jest sens w ogóle zmian w tym prawie budowlanym przy ustawie covidowej, która ma się odnosić do finansów?
Jakby wielokrotnie już żeśmy rozmawiali, że te ustawy mają charakter pakietowy i to nie jest tak, że którakolwiek z nich odnosi się na przykład tylko i wyłącznie do, i tu nie wiem, można powiedzieć, czy finansów, czy wsparcia dla
O, już te pytania padały wielokrotnie.
Mi chodzi o ten konkretny zapis.
miejsc pracy.
To ja panu wyjaśnię.
Pani poseł Hanna Gill-Piątek, proszę bardzo.
Jeżeli mogę, po prostu w bodajże pierwszej tarczy albo w ogóle ustawie covidowej przekazano te kompetencje do wstrzymania prac budowlanych lub rozbiórki staroście. Natomiast, no i to jest samorząd, tak? Natomiast nadzór budowlany jest częścią administracji rządowej i rzeczywiście w jego kompetencjach to jest, z tym, że powiatowy inspektor nadzoru budowlanego wbrew nazwie nie działa pod starostą, tylko merytorycznie jakby jest w pionie administracji rządowej, starosta mu tylko umożliwia działanie. Więc tutaj akurat porządkujemy bałagan, który prawdopodobnie Ministerstwo Cyfryzacji wprowadziło wtedy.
Jakby przyporządkowując w kompetencjach do inspektora nadzoru budowlanego to, co dano przez przypadek, jak sądzę, staroście. Ale oczywiście jakby można tutaj dyskutować, czy to jest właściwe, czy to jest właściwe, żeby społeczeństwu odbierać w ogóle narzędzia sprzeciwu i w ten sposób zmieniać prawo budowlane. Natomiast jeżeli chodzi o tę poprawkę, ja też tu miałam poprawkę, którą wycofałam. Dziękuję.
Dziękuję bardzo. Przystępujemy zatem do głosowania nad poprawką. Jeszcze?
No bo to się robi poważne zamieszanie.
Tak, proszę.
To zarzut, że robimy rzeczy zupełnie niezwiązane z epidemią i z kryzysem gospodarczym, to jest jedno, ale ta poprawka i ten problem, który został poruszony, to wydaje mi się bardzo zbieżny i kompatybilny z poprawkami czy z przepisami, które zostały wprowadzone w poprzednich ustawach dotyczących lokalizacji nadajników 5G, który jest wielkim problemem w Europie i to nie jest takie hop-siup, jak tutaj pani minister Buk i rząd twierdzi, bo gdzieś do tej granicy dotarliśmy. Przypomnę, że chyba w COVID-zie trzecim zamieszczono przepis zwalniający te inwestycje w ogóle z operatów środowiskowych. No to tak, co chwilę mamy kolejną nakładkę, za chwilę w ogóle 5G będzie mógł każdy zamontować bez niczego, a administracja nie będzie nawet mogła zablokować tego, jeżeli 5G będzie na budynku Domu Pomocy Społecznej.
Nie, to znaczy takie, znaczy co do 5G i operatów środowiskowych, rzeczywiście było takie przedłożenie rządowe, ale zostało w czasie prac komisji wyjęte.
Nie, lekko zmodyfikowane według mnie.
Operaty środowiskowe są obowiązkowe. Nie zostały usunięte. No ale to nie jest ta...
No,
Dobrze.
rozumiem podejście numer 3 do 5G.
Głosujemy poprawkę 15. Kto jest za pozytywną opinią dla poprawki 15? Będziemy czekali. Kto jest za pozytywną opinią dla poprawki 15 zgłoszonej przez Klub Parlamentarny Konfederacja? Kto jest przeciw? Kto się wstrzymał?
Dziękuję. Proszę o wyniki. Głosowało 48 posłów, za 21, przeciw 24, wstrzymało się 3. Stwierdzam, że poprawka 15 uzyskała negatywną opinię komisji.